Dostaliśmy kanie i dzisiaj będziemy je sobie smażyć. Tylko same kapelusze. Przyszykuję jajko, bułkę tartą i będziemy działać. Tutaj mam 3 jajka osolone, po prostu dodane pieprzu i bułka tarta. Moczymy najpierw w jajku, potem w bułce tartej i sobie na wolnym ogniu na patelni będziemy obsmażać. Tak więc mam same kapelusze. Moczymy sobie w jajku, potem następnie do bułki. Nie wiem, czy wejdzie mi 3 czy 4, w zależności po prostu od wielkości. I będziemy mieli dzisiaj takie jedzonko. Także coś, że tak powiem, nowego, smacznego do zjedzenia. Dokładnie sobie tutaj poobtaczam 4 takie plastry i widzimy się przy smażeniu. Patelnia się nagrzała, więc teraz będziemy kładli nasze opanierowane kanie. Zobaczymy, czy wejdzie 3, czy wejdzie 4 na małym ogniu. Będziemy smażyć. No i mamy położone. I smażymy, aż nam się zarumieni na jedną stronę, tak jak kotlety, i przewracamy na drugą stronę i będzie gotowe na niewielkim ogniu, żeby nam się nie spaliło. No i tak, mamy po jednej stronie, zobaczcie, przyrumieniły się, w zależności na jakim ogniu właśnie robicie, to ten czas wiadomo się wydłuża, ale ogień też nie może być za duży, żeby się nie spaliło. No i oczywiście muszą mieć dosyć, jak widzicie, sporo oleju te nasze grzybki, żeby je usmażyć. I potem oczywiście powiem Wam, jak smakują. No i powiem Wam, mamy usmażone. Tu będzie dla męża dwa większe, a dla mnie dwa mniejsze. Oczywiście z chlebkiem. Próbuję. Wiecie co Wam normalnie powiem tajemnicę. Pierwszy raz w życiu jem ten kanie smażony. No. I naprawdę. No.
Powiem Wam, że bardzo dobre. Powiem Wam, że ogólnie to ja byłam, jak to się mówi, żeby to się nie wyrazić, mocno, mocno ciekawa, jak właśnie będą takie kany smażone smakowały. Ale powiem Wam, bardzo dobre. Czuć tego grzybka, ale też tak jakby, mówimy, kotlecik schabowy. No normalnie rewelacja. Jestem zaskoczona. Będziemy zasmażyć drugą patelnię. Prawdopodobnie. Jak zjemy. Pyszne są, pyszne! Także jak ktoś nie miał możliwości, a nigdy nie próbował, tak jak ja, tak najbardziej polecam.